Żółwie z Galapagos jest to gra od wydawnictwa Egmont, przeznaczona dla graczy od 7 roku życia. Jest to gra, która bardzo fajnie pozwala trenować mnożenie. Zapraszam na recenzję. Gra przeznaczona jest dla 2 do 7 graczy, a naszym celem jest zbieranie żółwich jaj. Płyniemy naszymi żółwikami dookoła wyspy i zbieramy karty z jajami. W zestawie mamy dość dużą planszę. Plansza jest dwustronna. Tutaj nasze żółwiki pływają w ciągu dnia. Z drugiej strony mamy wersję nocną, bardziej klimatyczną. Nie ma znaczenia, którą stronę planszy wybierzemy, i z tej, i z tamtej gramy na tej samej zasadzie. Tutaj jest tratwa. Na tratwie musi stanąć nasz żółw. Tak wyglądają żółwie. Jest ich 7, ponieważ gra przeznaczona jest aż dla 7 graczy. Jeśli gramy we dwie osoby, to każda z osób bierze po 2 żółwie. Reszta żółwi wędruje na bok i rozpoczynamy grę. Ustawiamy żółwie na tratwie. Tutaj jest pole z numerkiem 1 i żółwie z tego pola będą rozpoczynały wędrówkę odwrotnie do ruchu wskazówek zegara. Będą sobie w ten sposób dookoła wyspy płynąć. Mamy 3 kostki i mamy także karty. Karty, na których są żółwie jaja. Nasze żółwie będą składać jaja w zależności od tego, jaką kartę wylosujemy. Jeśli uda nam się minąć odpowiednie pole, wtedy ta karta wędruje do nas. Tyle jaj złożył nasz żółw. Wszystkie karty tasujemy. Układamy je w tym miejscu. Tutaj jest 7, czyli najwięcej jaj zostaje zakryte kartami i pierwsza z góry karta zostaje odkryta. Mamy tutaj do dyspozycji 3 kostki, ale nie musimy tych kostek używać. Jest tutaj pewne utrudnienie, że oczka ze wszystkich kostek nie mogą być większe niż 7. Jeżeli rzucimy pierwszą kostką, wylosowała mi się liczba 4 i teraz do mnie należy decyzja, czy idę moim żółwiem o 4 pola, czy może ryzykuję i rzucam kostką. Ja zaryzykuję, bo mój żółw i tak stoi na tratwie. No niestety 9. Jeżeli bym miała żółwia na planszy, w tym momencie on wraca na tratwę. I kolejny gracz rzuca kostką, ma 5. No to nie będę już ryzykować. Gracz numer 2 idzie o 5 pól.
Kolejny gracz rzuca kostką, wypadło 2. Czyli teraz mogę właściwie zaryzykować, wiele nie stracę. Wypadło znów 2. I teraz albo ryzykuję i rzucam jeszcze jedną kostką, albo przesuwam żółwia. Rzucając dwoma kostkami muszę zsumować wynik, czyli 4, i pomnożyć go przez ilość kostek. 4 razy 2. W tym wypadku przesunęłabym żółwia o 8 pól. Jeżeli zaryzykuję, kulnę trzecią kostką, mam 3, czyli mam akurat 7, tyle ile mogę mieć. 7 razy 3 daje 21. Plansza ma 21 pól, czyli mój żółw od razu okrąża całą planszę. Staję tutaj i zabieram kartę do siebie. Żółw oczywiście będzie kontynuował podróż, a my odsłaniamy kolejną kartę i przychodzi znowu kolej gracza numer 1. 5. Nie będzie ryzykował. 1, 2, 3, 4, 5. Tworzymy piramidę z żółwi. Wchodzenie na skorupki innych żółwi w pewien sposób przyspiesza grę, ponieważ jeżeli teraz będzie rzucał kośćmi gracz od żółwia zielonego, ma 7, 2 razy 7, bo dwoma kostkami przesuwamy się o 14 pól. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i on mnie niesie na swoim grzbiecie.
Ale
Jeżeli gracz zielony będzie miał więcej niż 7, czyli jeżeli wykulałby 8, to wtedy spada na tratwę razem ze mną. Żółw, który znajduje się na górze, jest uprzywilejowany, ponieważ jeśli minęlibyśmy w ten sposób z taką wieżą pole 21, to gracz posiadający żółwia żółtego zabiera kartę do siebie. Jeżeli mamy stos z więcej niż dwóch żółwi i na przykład będzie chciał iść gracz zielony, no to zabiera tylko żółwie, które ma na sobie. Nie zabiera żółwi spod spodu. Gramy tak długo, aż skończą się karty. Jeżeli skończą się wszystkie karty, robimy jeszcze jedno okrążenie, ponieważ tutaj jest 7 jaj, więc ostatnie żółwie robią jeszcze kółeczko i kto stanie lub minie pole 21, ten zatrzymuje się na siódemce i następuje podliczenie posiadanych jaj. Bo o tym właśnie nie powiedziałam. Nie tylko trzeba stanąć na polu 21, można go też minąć. Jeżeli stałabym tutaj, a tutaj by jeszcze leżały inne karty i wykulam 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i karta idzie do mnie. Żółwie z Galapagos jest to bardzo fajna, rodzinna gra, dzięki której dziecko będzie mogło trenować mnożenie, ćwiczyć mnożenie. Bardzo lubię tego typu gry, ponieważ tabliczki mnożenia no nie tak łatwo wcale się nauczyć. Trzeba jednak Wykuć na pamięć, a dzięki graniu w grę mimowolnie uczymy się tego mnożenia. Nauka przez zabawę to jest coś fantastycznego. Bardzo lubimy grać w żółwie z Galapagos. Troszeczkę przypomina ona pędzące żółwie, czy też pędzące jeże, tego typu gry. Myślę, że fani pędzących zwierzaków chętnie będą również grać w żółwie. No a takim skutkiem ubocznym, jeżeli tak można powiedzieć, jest tutaj trenowanie mnożenia, za co bardzo, bardzo, bardzo lubię tę grę. Więcej o żółwiach z Galapagos na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam tam bardzo gorąco i w opisie do filmu też będzie link do Ceneo. Będzie tam można zobaczyć, gdzie i za ile kupić grę. A ja już dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.